Witam, chciałbym panom zadać kilka następujących pytań.
Proszę bardzo.
Jak odniesiecie się do sytuacji, która miała dzisiaj miejsce?
No kurwa, stoimy sobie, palę sobie szluga, nagle patrzę, podjeżdżam, medyk, myślę, kurwa, co jest? Jakiegoś chłopa pijanego wynosi z krzaków. Nagle, kurwa, podjeżdża 4 patrole, 10 funkcjonariuszy wychodzi, sygnały, kurwa, koguty krzyczą, nie wiadomo o co chodzi. Podbijamy do nich, oni jeszcze sprutę do nas walą, niedorzeczne, kobiety nie mogą spać, dzieci nie mogą spać. No po prostu nie ma spokoju na tej ośce. Helikoptery nad ośką nam latają. No do czorta, co to ma być?
A wasze rodziny oraz reszta osób, które po prostu mieszka na osiedlu, to jak myślicie, co oni odczuwają w takich sytuacjach?
No kurczę, są zestresowani. Ciągle...
Ich sytuacja materialna nie jest najlepsza, tak samo jak nasza.
Co chwilę jakieś wyroki z dupy, nie wiadomo o co chodzi, nie? Kurczę, matka na przykład kolegi ostatnio była na tyle już znerwicowana, że po prostu się powiesiła na klamce.
Żeby pokazać mediom,
Nie za przyjemna sprawa.
Żeby pokazać mediom, że nasza sytuacja nie jest, jest jednak lepsza i żeby przed kamerami to jakoś wyglądało, wypożyczyliśmy nawet ten samochód, przy którym właśnie stoimy. To nie jest nasz samochód, on jest z wypożyczalni. Niech to ludzie wiedzą.
Rozumiem. Czy odnośnie waszego życia, jak ogólnie to się zaczęło wasze tutaj jakby działania i tak dalej? Czy to po prostu tak było z pokolenia na pokolenie, czy jak to było u was?
No wiesz, mój dziadek żył tutaj. Dziadek dziadka żył tutaj. No jak widzisz, z pokolenia na pokolenie, rozumiesz, wiesz o co chodzi. To nie jest tak, że wiesz, lepszy klapek czarny sobie przyjdzie, tutaj on będzie bujał się z nami.
No. Czy wasze pseudonimy są brane z jakichś, nie wiem, doświadczeń życiowych, czy wymyślone po prostu tak z głowy?
No pewnie, że to ubrałem z... O, patrzcie, patrzcie, pokaż kamera, kamera! Kamera, pokaż. Już policja przejeżdża, patrzcie. Policja na ośce. Co to ma być? Zrób zooma. To jest niedorzeczne. Nic nie robimy, sobie siedzimy. I policja wjeżdża, jak zwykle. Idź pokaż to. Na ulicę wyjdź. Idziemy. Orkiestra.
Co to ma być?
Zobacz, jak stoi.
No, zrób zbliżenie, że chodzą.
Homie, homie, spokojnie. Nie pultaj się do nich. Luźny Joey, spokojnie panowie, to tylko luźny Joey. No, co to ma być? Ze spokojnie nie można porozmawiać. Patrzcie, zaraz tego na rowerze zatrzymają.
Czyli
Jest to niedorzeczne.
myślicie, że to podchodzi pod jakiś rasizm albo coś w tym stylu?
No pewnie, czarni jesteśmy, a te biała się zabiegają. Full kasy i se jeżdżą jakimiś autami.
Mm.
Fordy różne, kurcze. Takie rzeczy toż to niedorzeczne.
Dobrze, to może już dalej będziemy prowadzić tutaj, okej?
Mhm.
Odnośnie waszego jakby postępowania.
Mhm.
Czy żałujecie jakby rzeczy, które czyniliście innemu ludziom albo ogólnie te wszystkie inne przekręty, które czyniliście? Czy po prostu jakby czujecie się winni jakby?
Powiem ci tak. Życie to jest jedna wielka dżungla, rozumiesz?
Mm.
Żeby się utrzymać przy życiu, musisz walczyć o to jak lew. Nie ma łatwo. Staramy się jak możemy, ale te skurwysyny kolorowe, niebieskie, przeszkadzają nam w tym.
Mm. A skurwysyny niebieski chodzi o policję, tak?
No kurwa raczej.
Oczywiście.
Mm. A propos innych, że tak powiem, rodzin, gangów ulicznych, może odniesiecie się coś do tego, do tej sprawy?
Mhm.
Kim macie sojusz, z kim wojnę?
Jestem prawie przekonany. Jestem prawie przekonany, że reszta naszych i wrogów, i sprzymierzeńców mają podobne problemy. Że nie jesteśmy jedyni.
No.
Dlatego chcielibyśmy tutaj poinformować wszystkich oglądających nas wrogów, sprzymierzeńców i braci, że możemy się nie lubić, możemy mieć różne stosunki ze sobą, ale w walce z policją powinniśmy być razem.